Uważam, że nie przyciągam kobiet. To nie jest prawda. To jest tylko i wyłącznie program w podświadomości. Masz taki program pod tytułem Uważam, że nie przyciągam kobiet. I dopóki ten program jest aktywny, dopóki on tam jest włączony, no to nieustannie będziesz to tworzył. Bo umysł nieustannie tworzy, nieustannie manifestuje te programy, które się w nim znajdują. Tak jak mówiliśmy, że podstawową zasadą świata, w którym żyjemy, jest to, że umysł dąży do manifestacji tego, co w sobie, tego, co jest jego zawartością. Więc jeżeli w umyśle masz taki pogląd o sobie, ja nie jestem atrakcyjny, ja nie przyciągam kobiet, no to umysł będzie ci dawał tego więcej. Będzie ci tylko na każdym kroku dawał jeszcze więcej tego braku kobiet, jeszcze więcej tego poczucia nieatrakcyjności. Zatem to jest paradoks. To, że faktycznie nie ma kobiet w twoim życiu, to nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak, tylko dlatego, że ty wierzysz, że coś jest z tobą nie tak. Więc to jest tylko i wyłącznie skutek, to co widzisz na zewnątrz. To, że nie przyciągasz kobiet, to jest jakiś przejaw zawartości umysłu, tak jak ciało. Cokolwiek dzieje się z ciałem, tylko pokazuje, co masz w umyśle. I cokolwiek jest na zewnątrz, na przykład w temacie relacji damsko-męskich, tylko pokazuje, jeżeli w twoim życiu nie ma kobiet, jeżeli masz jakieś tam kiepskie relacje, nie masz swobody, to znaczy tylko i wyłącznie tyle, że masz w umyśle coś, czym od siebie odpychasz, jakiś program. I to właśnie ten program to jest jeden z takich idealnych przykładów pod tytułem Nie uważam, że moja osoba przyciąga kobiety. Tak długo, jak będziesz w niego wierzył, tak długo będziesz miał takie efekty pod tytułem nie będziesz przyciągał kobiet. Ale jeżeli postanowisz go porzucić, masz taką moc, masz takie prawo, każdy z nas ma wolną wolę, to ty wybierasz, w co wierzysz. Ty wybierasz, czy wierzysz w to, że świat jest wspaniały, czy świat jest straszny. Ty wybierasz w to, czy przyciągasz kobiety, czy nie przyciągasz kobiet. To jest twój wybór, nie mój. Ja nie mam na to wpływu, w co ty wierzysz. Masz w sobie taką moc i masz też prawo, żeby zrezygnować z jakiegoś programu, żeby go porzucić, żeby pozwolić mu odejść, żeby go skasować. Tylko kwestia wyboru. Więc trzeba ten wybór podjąć. Ja świadomie wybieram, w 100% świadomie, odpowiedzialnie rezygnuję z wiary w taki program, albo kasuję tę myśl i już w to nie wierzę, bo jestem nieograniczony, bo mam taką moc, aby skasować coś z umysłu, bo jestem czymś większym niż umysł, jestem czymś większym niż zawartość tego umysłu. Jakkolwiek to powiesz, jakimikolwiek słowami, jakąkolwiek formułką to powiesz, to nie ma znaczenia. Znaczenie ma twoja intencja, że ty się zorientowałeś, że masz w podświadomości jakiś program, który ciebie sabotuje pod tytułem ja nie jestem atrakcyjny. Twoją świadomą intencją, twoją świadomą decyzją jest przestać go zasilać, usunąć go, skasować, poddać, porzucić, zrezygnować z niego. I za każdym razem, jak będzie ci się znowu pojawiało, Za każdym razem, jak będzie wracała ta myśl, że ja nie przyciągam kobiet, ja jestem nieatrakcyjny, ze mną coś jest nie tak, to za każdym razem sobie to mów. Kasuję to, rezygnuję z tego, porzucam, przestaję w to wierzyć, poddaję to, jestem czymś większym niż mój umysł. Jakimikolwiek słowami chodzi o ten wybór. Nie, ja przestaję w to wierzyć. Od teraz już przestaję w to wierzyć. W ten sposób kasuje się zawartość umysłu, czy programy w podświadomości. Przez świadomy wybór, świadome porzucenie tego, zrozumienie, że jesteś większy niż umysł, większy niż podświadomość i masz taką moc, żeby z tego zrezygnować.